Jeff Bezos i Elon Musk są najbogatszymi ludźmi na świecie obecnie, ale nawet jeśli zgromadzilibyśmy ich wszystkie pieniądze razem, ta kwota nie będzie nawet bliska majątkowi najbogatszej osoby w historii. Poznajcie Mansa Musa, najbogatszego człowieka, jaki kiedykolwiek chodził po ziemi. Zajmuje on pierwsze miejsce w rankingu najbogatszych osób od ponad siedmiuset lat i jest mało prawdopodobne, że ktoś będzie w stanie osiągnąć jego poziom bogactwa w najbliższej przyszłości. Jeff Bezos ma na koncie około dwieście trzy miliardy dolarów, a Elon Musk posiada ponad trzysta miliardów dolarów. Mansa Musa w przeliczeniu na dzisiejsze pieniądze miał wręcz niepoliczalną fortunę. Najbardziej ostrożne szacunki mówią, że było to ponad czterysta do pięciuset miliardów dolarów. Jest to jednak tylko hipoteza. Większość historyków uważa, że ten człowiek był niewyobrażalnie bogaty i potężny i właśnie to bogactwo zniszczyło gospodarkę jego kraju. Zacznijmy jednak od początku. Mansa Musa urodził się w tysiąc dwieście osiemdziesiątym roku w Afryce Zachodniej, a dokładniej w Mali. Cała jego rodzina składała się z władców, więc dzieciństwo i młodość spędził w luksusie. Prawie przez cały ten czas krajem rządził jego starszy brat, ale kiedy Mansa Musa skończył trzydzieści dwa lata, jego brat abdykował. Chciał odkrywać świat i miał obsesję na punkcie Oceanu Atlantyckiego oraz krain, które leżały za nim. Zorganizował więc ogromną ekspedycję składającą się z dwóch tysięcy statków i dziesiątek tysięcy ludzi. Odpłynęli, przypominając całe miasto na wodzie i nigdy nie wrócili. Niektórzy historycy uważają, że bratu Mansy Musy udało się dotrzeć do Ameryki Południowej, ale nie ma na to wiarygodnych dowodów. Tak więc w tysiąc trzysta dwunastym roku młody Mansa Musa został władcą Mali i właścicielem wszystkich rodzinnych bogactw. Był dobrym cesarzem i sprytnym strategiem. W pierwszych latach swojego panowania udało mu się zaanektować około dwudziestu czterech miast. Mansa Musa zjednoczył rozproszone małe państwa w jedno wielkie imperium i znacznie powiększył królestwo Mali. Rozciągało się ono na około trzy tysiące kilometrów wzdłuż wybrzeża Oceanu Atlantyckiego i obejmowało prawie całą zachodnią część kontynentu. Od tego momentu bogactwo Mansy Musy zaczęło ogromnie rosnąć. W średniowiecznym świecie złoto było uważane za najcenniejsze źródło bogactwa na całej planecie. Wielu historyków uważa, że Mansa Musa posiadał prawie połowę wszystkich rezerw złota na świecie dostępnych w tamtym okresie. W Mali zorganizowano tysiące ośrodków handlu złotem i innymi cennymi towarami, takimi jak na przykład sól, a część zysków z handlu na wielką skalę trafiała wprost do kieszeni Mansy Musy. Ten człowiek miał wszystko, pieniądze, władzę i służbę, ale czegoś rozpaczliwie mu brakowało. Miał pragnienie podobne do swojego brata, również chciał podróżować, ale nie po to, by odkrywać świat, ale by sławić swoje imperium. Pragnął rozgłosu. Za granicą tylko kilka osób słyszało o jego potężnym królestwie, a sam Mansa Musa wiedział, że jego kraj był prawie najbogatszy na całym świecie.
Aby osiągnąć swój cel, Mansa Musa wybrał się na pielgrzymkę do Mekki przez pustynię Sahara i Egipt. Podróż ta była jedną z największych wypraw, jakie kiedykolwiek zorganizowano. Mansa Musa wyruszył w drogę z karawaną składającą się z około sześćdziesięciu tysięcy ludzi. Towarzyszył mu cały dwór królewski, wszyscy urzędnicy, tysiące żołnierzy, artyści, kierowcy wielbłądów, kupcy i dziesiątki tysięcy służących. Na pożywienie zabrali długie stado kóz i owiec. To było po prostu ogromne miasto wędrujące przez pustynię. Wyobraźcie sobie, ile wody i żywności potrzeba, aby napoić i nakarmić taki tłum. Gdy tylko król ogłaszał przerwę, rozstawiano długie obozy z namiotami. Obejście terenu obozowiska zajęłoby wam cały dzień. Tysiące ludzi pracowało przy gotowaniu jedzenia. Artyści grali na scenie, kupcy oferowali swoje towary ludziom wewnątrz obozu lub przejeżdżającym obok podróżnym. Służący zajmowali się zwierzętami i pomagali w sprawach domowych. Wszystko to działo się pod palącym słońcem na gorącym piasku, a potem trzeba było złożyć namiotowe miasto, by ponownie wyruszyć w drogę. Najprawdopodobniej nie wszystkim udało się przeżyć taką podróż, ale na szczęście Mansa Musa traktował swoich ludzi bardzo dobrze. Prawie wszyscy uczestnicy wyprawy byli ubrani w najlepsze perskie jedwabie i tkaniny utkane ze złotych nici. Setki wielbłądów ciągnęły ładunki z setkami tysięcy kilogramów czystego złota. Cennego kruszcu było tak dużo, że z daleka można było zobaczyć, jak błyszczy się w słońcu. Podczas wyprawy nikt nigdy nie był głodny ani spragniony. Posiadano wystarczająco dużo zapasów, aby zapewnić wszystkim wygodną podróż. Przejeżdżający obok podróżnicy byli zdumieni skalą i pięknem ogromnej królewskiej wyprawy. Pogłoski o zbliżającym się królu Mali dotarły do Kairu wcześniej niż sam władca. W końcu karawana Mansy Musy dotarła do Kairu. Miejscowi byli zszokowani luksusem i bogactwem, które ujrzeli. Ku ich uciesze władca hojnie dzielił się swoimi dobrami z ludźmi. Złoto, które im podarował, uczyniło wielu biedaków bogatymi. Mansa Musa pozostał w Kairze przez trzy miesiące. W tym czasie złoto zdążyło zawędrować już wszędzie i dlatego straciło na wartości. Nie było sensu sprzedawać towarów za ten kruszec, skoro wszyscy go mieli. W ten właśnie sposób Mansa Musa obniżył cenę złota i zniszczył gospodarkę swojego kraju podczas pobytu w Kairze. Według szacunków współczesnych ekonomistów i historyków wywołany przez niego kryzys doprowadził do strat na Bliskim Wschodzie w wysokości około półtora miliarda dolarów. Kiedy cesarz zdał sobie sprawę z tego, co zrobił, próbował pomóc gospodarce. Jedna z teorii mówi, że nie był w stanie tego zrobić, ponieważ wydał wszystkie pieniądze.
Według innej hipotezy Mansa Musa musiał wycofać część złota z obiegu. W tym celu próbował pożyczać złoto na ogromny procent od egipskich pożyczkodawców. Ostatecznie królowi nie udało się przywrócić prężności gospodarce, ale za to osiągnął swój wymarzony cel. Wieści i plotki o jego bogactwie i hojności rozeszły się po całym świecie. Wizerunek afrykańskiego króla siedzącego na złotym tronie z kawałkiem złota w ręku pojawił się nawet w atlasie katalońskim z tysiąc trzysta siedemdziesiątego piątego roku. Tym rysunkiem oznaczono Timbuktu, główne miasto Mali, a przedstawionym na nim królem był oczywiście Mansa Musa. Oto kilka prawdziwych historii przeplatanych legendami na temat Timbuktu i jego władcy. Niektórzy mówili, że nie sposób zliczyć bogactw, które posiadał Mansa Musa. Inni wierzyli, że dzięki jego złotu każdy mieszkaniec naszej planety mógłby się wzbogacić. Ludzie z całego świata zaczęli podróżować do Mali, aby zobaczyć to miejsce na własne oczy. Timbuktu stało się afrykańskim Eldorado dzięki tajemnicy i legendom, którymi było owiane. Wielu uważało je za złote miasto na końcu świata. Europejscy poszukiwacze skarbów i odkrywcy wyruszali w długie, niebezpieczne podróże, aby odwiedzić malijskie królestwo, ale wszystko to działo się wiele lat po panowaniu Mansy Musy. Ten człowiek nie tylko rozsławił swój kraj i swoje imię na całym świecie, ale także wrócił do ojczyzny z nowymi naukowcami, poetami i architektami. Aby przekonać ich do przeprowadzki do Timbuktu, podarował im setki kilogramów złota. Kwota, którą dał każdemu z nich, wyniosłaby w dzisiejszych czasach około ośmiu milionów dolarów. Mansa Musa zaczął inwestować w edukację, sztukę, literaturę, architekturę i biblioteki. Budował szkoły i uczelnie. Za panowania Mansy Musy Timbuktu stało się centrum edukacji. Ludzie z całego świata przybywali tu, aby zdobyć wiedzę na wysokim poziomie. Mansa Musa zmarł w tysiąc trzysta trzydziestym siódmym roku w wieku pięćdziesięciu sześciu lat. Jego synowie odziedziczyli całe jego bogactwo, ale nie udało im się utrzymać spuścizny ojca. Liczne spory, próby zdobycia większych pieniędzy, powstania i intrygi – wszystko to doprowadziło do upadku potężnego królestwa. Imperium podzieliło się na małe państwa. Przez setki lat Mali traciło swoją potęgę. Potem na te tereny przybyli Europejczycy i to ostatecznie zniszczyło malijskie mocarstwo. Właśnie dlatego tak mało wiadomo dziś o królewskiej dynastii Mansa Musa. Na historię średniowiecza patrzy się głównie z punktu widzenia Zachodu, a na Zachodzie tylko nieliczni słyszeli o Mali za panowania Mansy Musy. Gdyby Europejczycy odwiedzili to królestwo w czasach jego świetności, u szczytu potęgi militarnej i gospodarczej, Mansa Musa stałby się o wiele bardziej znany, a chwała jego mocarstwa trwałaby przez wiele stuleci. Ale Europejczycy spóźnili się o dwieście lat. Trafili do kraju w czasie ciężkiego kryzysu i powstań. Do dziś nie sposób obliczyć, jak wielką fortunę miał Mansa Musa.
Być może nikt inny nigdy nie będzie w stanie osiągnąć tego poziomu bogactwa. Gdyby dynastia Mansa Musy dożyła do dziś i utrzymała swoje imperium, nasz świat najpewniej wyglądałby zupełnie inaczej. Afryka mogłaby być najbogatszym i najbardziej rozwiniętym kontynentem świata, a Mali stanowiłoby jej centrum. Doszłoby do tego zapewne w sposób pokojowy. Mansa Musa był wspaniałomyślny i wolał podbijać kraje luksusem, a nie siłą.